Kampylobakterioza to bardzo groźna choroba wywoływana przez bakterię Campylobacter. W Unii Europejskiej jest najczęstszą z chorób przenoszonych drogą pokarmową.
Rezerwuarem tych bakterii jest drób, zwierzęta, świnie, krowy, także występuje w niepasteryzowanym mleku, także znajdujemy je w zbiornikach wodnych.
Campylobacter nie szkodzi zwierzętom, ale u ludzi może spowodować biegunkę, bóle głowy, nudności, a nawet poważniejsze powikłania w postaci ostrego bakteryjnego nieżytu żołądka. Niestety z bakterią coraz trudniej jest walczyć.
Antybiotyki nie mogą być rozwiązaniem w zwalczaniu Campylobacter u drobiu, a od drobiu najczęściej zakażamy się właśnie kampylobakteriozą, dlatego że mm, mogą one zwiększać antybiotykooporność tych bakterii e, i ograniczać możliwość leczenia później osób chorych w szpitalu.
Naukowcy z czterech krajów, w tym pracownicy Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie, postanowili wspólnie pod egidą E I T Food opracować skuteczniejszą metodę walki z tą bakterią. Skupiają się na zastosowaniu wirusów bakteryjnych, czyli bakteriofagów, które mogą w naturalny sposób zwalczać Campylobacter.
Rozwiązanie polega na wyizolowaniu ze środowiska najbardziej skutecznych wirusów, które z kolei będą najbardziej skutecznie zwalczały obecne właśnie w środowisku bakterie z rodzaju Campylobacter. Czyli poszukiwanie naj, najbardziej skutecznego wroga dla swojej ofiary, wirusa dla bakterii.
Wyizolowane przez naukowców szczepy bakteriofagów staną się podstawą do opracowania preparatu, który znajdzie zastosowanie w przemyśle.
To będzie zupełnie nowy produkt i mamy nadzieję, że rzeczywiście będzie skuteczny, ponieważ zmniejszenie liczby bakterii Campylobacter u drobiu skutkuje później zmniejszeniem infekcji u ludzi, więc, że tak powiem, jest o co walczyć.
Liczymy, że, że pod koniec przyszłego roku będziemy mieli gotowy produkt. W tej chwili prace są bardzo zaawansowane i w zasadzie mamy wyselekcjonowane bakteriofagi, które będą zwalczały bakterię Campylobacter i mamy nadzieję, że, że w kolejnych latach taki produkt zostanie udostępniony do sprzedaży zarówno w Polsce, jak i w krajach Europy.
W projekcie realizowanym w ramach Wspólnoty Wiedzy i Innowacji w obszarze żywności E I T Food, oprócz Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności P A N w Olsztynie biorą także udział naukowcy z Włoch, Niemiec i Hiszpanii.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.